Cześć, siemano, z tej strony Expik. Witam w odcinku 8 z Celeste. Wracamy w góry i znowu wiatr wieje. Chyba nam to ma pomóc tam doskoczyć. Hop, hop. Tak. Ja chcę tu odpocząć. I pomyśleć, co dalej. Nie puszczę. Cypelka. Teraz. I teraz trzeba pomyśleć, czy tu nie ma sekretu. Jak przejdę tutaj, to gra mi już zapisze chyba, że ja nawet jak zginę, to się na górze pojawię. To jest fajna mechanika. Nie, same kolce. Walić to. O, pamiętam ten moment. On potrafi dużo czasu zająć. I tu są dwie drogi, prawda? Tak, i ta jest fejkiem. Czy nie? Nie pamiętam, ale tu truskawy są dobrze pochowane. Hop, hopla, hopla, tu i rola i dropsa. Nie, nie rymuje się. Spaliłem. Truskawę mamy na horyzoncie. Zaliczyło truskawkę. Teraz muszę się zastanowić, czy to już wszystko. A wątpię.
I tu jest już wyjście, które chyba nam coś blokuje. Także ja pójdę tędy. W sumie i tak straciłem truskawkę, ale nie chcemy więcej. No właśnie, czeka na nas. No, abyśmy wyszli tędy. O, dzień dobry. Czy są tu jakieś truskawki? No, no to wychodzi. Aha, to jest cała droga po jedną truskawkę. No dobra, to jedziemy tą windą. Ale nie tak. Jakoś inaczej. A, dobra. Chyba wiem. Nie tak. Dash nie wszedł standardowo. Ale pomysł był dobry. Dobra, a co dalej? Bo tak. Jak skoczę z tej drugiej strony, tak, muszę skoczyć z tej drugiej strony znowu po prawej ściance. A tutaj będzie dash perfekcyjny w dobrym momencie. To, co lubię. Nie tak. Chaotyczne dashy tak się kończą. Ej, no ale teraz... No złap się. Tak. I spotkała się z kolcami. Powoli wchodzi syndrom Celeste. Nie mówię o rage'u, ale o takim momencie, kiedy przechodzisz 80% etapu bez problemów. Czy to jeszcze naprawię?
<laughs> Nie, bo winda się nie striggerowała. Dokończę. Przechodzisz 80% tego etapu, cały czas giniesz tutaj pod sam koniec i nagle mózg się tak przestawia, że zaczynasz popełniać błędy na samym początku, które wcześniej robiłeś bez problemu. To jest bardzo, bardzo częste zjawisko tutaj, to jest, nazwałem to syndromem Celeste po prostu. A dosłownie to syndromem zapomnianego etapu. Tu w bańkę, tu i muszę mieć dasha, także wtedy się puścić. Tak, ona musi się puścić i trafić w tą lukę pomiędzy kolcami. Twitchka, proszę cię. Bang, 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 góra, dobrze. Kolejny boczek. Tak. <laughs> I dasz po skosie. Oczywiście, no oczywiście, nie. Nie mogło być inaczej. Jest, pykła. Mam truskawę. Idę dalej. Oj, znowu wiatr wieje. Stęskniłem się. Truskawka. Nad przepaścią. O, udało się. Na spontanie. Ultra instynkt, ale pykło. Idę dalej. Klimbu, klimbu. Tutaj. Striggerować windę. Wziąć przycisk i wskoczyć na windę. Nie, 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 nie tak. Prawie, ale też nie trafiłem. Tylko czy ja tu muszę być z przodu tej windy, czy z tyłu? Może być. Ta bańka też mi nie pomaga w tym momencie. Chyba że tak miało być. W dół dasha zrobię. I przeszło. O, śnieżki, jak słodko. Tu gra potrafi być chamska i jeszcze na ostatnich metrach ci śnieżką w twarz rzucić. Nie wiem, jak to zrobiłem. Dasha zrobiłem w górę. Instynktownie. Truskawka. Lubię. Tu trzeba w bańkę.
Aha, i dasha zrobić. Powoli. No, coś takiego, tylko jeszcze trafić. Teraz na kolce się nadziała. O, dobra. Mam truskawę i nie mam. Dobra, ustaliśmy na cypelku i gra uznała, że mamy truskawę. Może mogę iść dalej. Dostając śnieżkami w twarz. Wow, dobrze, udało się. Dobrze, no właśnie o tym mówiłem. Widzicie? Jeszcze dostałbym śnieżką w twarz. Tutaj też są śnieżki? Tak. No bo... To był jakiś trik? Nie. Teraz tu. No nie gadaj, że nie trafiłaś na tą rampę. Ale wieju. Wow, <laughs> oszukałem śnieżkę, ale nie przeznaczenie, także i tak spadłem. Ja ją striggeruję, żeby ona sobie tu poleciała. I teraz, o właśnie, mówiłem, że potrafi być chamska. Wyczuwam truskawkę. Niuch, niuch. Sniff, sniff. Jak ja to uratowałem? Dzień dobry. Ja po truskawkę. Zaraz sobie idę. Tu po skosie trzeba będzie. No ale po skosie. Chyba nie wyszło po skosie.
Tak, nie wychodzi po skosie. I teraz prosto, tak. Tak miało pyknąć. Mhm. Dobra. Jest. I ucichło. O. Teraz w tą stronę wieje. Truskawka jakaś? Gdzieś coś? O, jest. Tak myślałem, że będzie tutaj chamsko ukryta. Stop. Nie pamiętam. No dobra, jakiś plan na tą truskawkę? Skok na truskawkę bezpośredni chyba. No, coś takiego, o. I tak trącić truskawkę i z wiatrem już dolecę do końca. Czyli bańką po prostu w dash w prawo. Dasz radę. Jest. Nawet nie było tak tragicznie. O, co to tu mamy? Wagonik. Twitchka, wait up. Fio. Niezdara. Fio, are you alright? Uff, yeah. Just give me a sec. A gondola, yeah, I've always wanted to ride one of these. It looks pretty old, but maybe it still works. I don't see any other way to cross this chasm. Let's do it. This level looks important.
Easy every time. I was probably a gondola operator in a past life. Do you think this thing is safe? I'm sure it's fine. How would it shake out with Oshiro? You were right. I shouldn't have tried to help him. I hate to say I told you so, but... Yeah. I should listen to you. You didn't get hurt, so that's what matters. The air is so thin up here. I can barely breathe. Okay, if we don't get a selfie on this thing, we're going to regret it. I can't even see the ground through the mist. How high up are we? Less panicking, more posing. Oopsie. What was that? Ooh, looks like we stalled out. This is really bad. Maybe if I... Oopsie. Well, that's not good. I właśnie Twitchka dostaje ataku paniki. No, this really isn't good. Twitchka, you cool? Yeah, I'm not cool. I can't breathe. You're having a panic attack. Why would you think it's a good idea to ride this stupid thing? Come on, don't take it this out on me. Stay with me here. My grandpa taught me a trick for this. Close your eyes. Picture a feather floating in front of you. See it? Okay. Your breathing keeps you that feather floating. Just breathe slow and steady in and out. Out. In and out. In. A, ja ruszam piórkiem, a nie ramką. Dobra. In and out. Dalej patrzę na ramkę. Ale jest dobrze. Zaraz się uspokoi nasza koleżanka. Już spokój.
Wolałbym sterować ramką. Już? Spokój. Ten trik powinien Heiser znać. See? Easy every time. Heiser powinien poznać ten trik na ataki paniki. Well... Feeling any better? I think so. Thanks for helping me calm down. How did you know we would start moving again? Oh, I totally thought we were done for. Oh my god. Looks at this selfie though. <laughs> Creepy. I achievement za dobre oddychanie. Kolejny chapter to Mirror Temple. Ale to dopiero w następnym odcinku. Jeszcze sprawdźmy, co tutaj wyskoczyło. Ile? Dużo, 3 truskawek nie znalazłem. No i tak wygląda nieukończony w 100% poziom za pierwszym razem, czyli zielona flaga. Do tej pory miałem złote. No, także tego. Ja będę kończył ten odcinek. Jak Ci się podobało, możesz zostawić komentarz, cokolwiek dla zasięgów, bo kanał się dopiero rozwija. Nawet uśmiechniętą buźkę, jak nie masz nic do powiedzenia. Trzymaj się i do następnego odcinka. Hej!